Idziemy do przodu, słuchaj.
Niczym terminator
Niczym Terminator do przodu, nie bójmy się niczego i w tym roku nasi klienci będą mieli pierwszy raz okazję zakupić u nas nową odmianę. No co prawda nie możemy jeszcze podać nazwy handlowej, ponieważ jeszcze musimy na to poczekać. Niemniej jednak jest to nasz terminator plonowania.
plonowania.
Odmiana LE 18/406 z Limagrena, odmiana bardzo ciekawa, ponieważ odmiana oprócz tego, że ma też gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy, też ma jeszcze niepękające łuszczyny.
To jeszcze.
Słuchaj, widziałeś tą maszynę w Limagrenie?
Dokładnie tak.
Jak to urządzenie, jak oni to rozrywają?
Tak, no właśnie.
Takie fajne urządzenia, fajne takie klipsy, które rozrywają łuszczyny, a mają newtonometr i właśnie ta odmiana ma tą cechę.
Tak, które pokazuje łuszczyny.
Ponadto, słuchaj, jest to odmiana, która jest jedną z najwyżej plonujących odmian w badaniach w minionym roku w rzepaku w Polsce.
Ale i w Europie.
Tak, które miejsce w Europie?
Szóste.
Anabela, którą już bardzo dobrze
Klasyki, które rolnicy znają, tak? I
znają. Anabelę tutaj zresztą można na poletku zobaczyć, zachowuje się bardzo fajnie, bardzo wczesna odmiana na mozaiki glebowe, rewelacyjna.
tak jest. Dokładnie, na mozaikach to rewelacja.
Tutaj jest i bardzo wczesna. Pamiętam, jak byliśmy ostatnio na naszej demofarmie, to która odmiana pierwsza miała napełnione łuszczyny?
Tak. Anabela, która pierwsza zaczęła kwitnąć, podobnie Anabela, czyli ta wczesność tutaj jest widoczna, to można zaobserwować na naszych demofarmach.
Anabela. Anabela. Tak. Bardzo, bardzo stabilna hybryda z bardzo niskimi wymaganiami glebowymi.
I kolejna Aquila.
Nasz szlagier, słuchajcie, który odmiana Aquila, która weszła w miejsce bardzo dobrej
Znajduje się tutaj za mną
odmiany Admirał, bardzo ceniona przez wielu rolników, z racji tego, że naprawdę bardzo silna i bezpieczna w uprawie, bardzo zimotrwała odmiana o bardzo wysokim poziomie plonowania.
i również zawiera RLM7, czyli odporność na suchą zgniliznę kapusty popęk.
Tak. Tak. I też ma niepękające łuszczyny.
Dokładnie tak.